To moja gorąca szesnastka, teraz wszyscy chodzą w maskach. Mamy pozakrywane twarze, na pewno cię nie skojarzę. Jeszcze dwa miesiące temu siedziałem sobie w barze pełen luz, piłem browar, nie była to korona. Rzeczywistość jest zmienna, ludzie zmanipulowani. Główny nurt w telewizji, szampon nalane do wani. Sieją propagandę ludziom, wciskają ciemnotę. Trzeba się zebrać do kupy i pogonić tą hołotę. Gdy wchodzę na te bity, to maseczka opada. Robię takie rapy, typie, że mucha nie siada. Widzę ziomka, to co chwilę sobie zwrotki składa. Moje życie to przygoda Sindbada. W życiu ktoś zajmie się sobą, a ktoś wejdzie komuś w dupę. Nie jeden przećpany siedzi i ma zjazdy po pigule. Ja nie wyobrażam sobie siedzieć wedle szarych ulic, patrząc wokół barykady, zajebać by się znieczulić.
Dzięki, Rafin, za nominację. Moje nominacje lecą do P P S, Daniel Kazek z mocą, szef U M Z K i do Lotki. Macie na to siedemdziesiąt dwie godziny.